Pozdrowienia z Sarniej Skały. Aktualnie jestem w Zakopanem na forum liderów duszpasterstw akademickich. Przyjechali tutaj liderzy ze wszystkich duszpasterstw akademickich z całej Polski, żeby się szkolić. I wiecie, taka kluczowa rzecz, która jakoś tutaj wychodzi jakoś bardzo mocno na tej edycji, to jest pytanie, co sprawia, że ktoś jest liderem. Czasami jest tak, że mamy kontakt z takimi liderami, którzy zwyczajnie są takimi liderami naturalnymi, to znaczy kiedy jest jakiś chaos w grupie, to te osoby są w stanie stanąć na krześle, krzyknąć, zebrać ludzi, jakoś ich ogarnąć. Są liderami naturalnymi i tak naprawdę bardzo dobrze jest, kiedy człowiek, który jest takim naturalnym liderem, jest w stanie sobie to uświadomić, że ma ten dar i żeby z tego daru korzystał. A druga rzecz natomiast, czasami tak jest, że to są osoby, które jakoś się nie narzucają, są osoby, które jakoś nie są nawet takie aż bardzo rzutkie. Ale prawda jest taka, że kiedy one pojawiają się w ramach ekipy, w ramach jakiejś grupy, to zwyczajnie ta grupa zaczyna iść w jakimś lepszym kierunku. I teraz co sprawia? Co sprawia, że te osoby takie są? Co sprawia, że człowiek, że ekipa jest w stanie pójść w dobrą stronę właśnie przez obecność jakiejś konkretnej osoby? Myślę, że kluczowa rzecz to jest poczucie godności. To znaczy godność, uwaga, godność każdy z nas ma i godności nikt z nas nie jest w stanie zyskać, ani godności nikt z nas nie jest w stanie stracić. To, co może być problemem, to jest poczucie naszej godności. No i teraz pytanie, w jaki sposób ja mogę to poczucie godności zyskać? Wiecie, bo wracając już do tych ludzi, ludzie wchodzą gdzieś tam, jeżeli mają poczucie godności i ty jesteś z nimi, rozmawiasz, to masz takie wrażenie, że w tej osobie jest jakaś harmonia. To znaczy nie masz takiego poczucia, że ta osoba chce jakoś ciebie wykorzystać, że ona chce na tobie zyskać jakiś kapitał, że ona potrzebuje twojej akceptacji, że ona potrzebuje na przykład ciebie użyć, żeby wykonać jakieś zadanie. Jesteś z nią w kontakcie i czujesz się zwyczajnie bezpiecznie, bo w tej osobie jest jakaś harmonia. Wcale to nie oznacza, że ta osoba jest jakoś idealna, bo człowiek, w którym jest harmonia, bo człowiek, w którym jest poczucie godności, to nie jest człowiek idealny albo pozbawiony wad. Natomiast nawet to jest człowiek, który myślę, że tych wad jest świadomy i jakoś ma z tymi wadami zawiązany pokój. Pracuje nad nimi, ale nie jest tak, że mając świadomość tych wad, próbuje drugiego człowieka użyć, aby siebie samego w tych swoich dziurach gdzieś pouzupełniać. I teraz tak, <clears throat> w jaki sposób zyskać poczucie godności? Wiecie, no jeżeli ktoś jest wierzący, to ma trochę ułatwione zadanie, no bo kluczowe jest to, że tę godność w nas zasadza sam Pan Bóg. To znaczy tę godność, kiedy Pan Bóg patrzy na człowieka, to właśnie tę godność widzi. Myślę, że i dlatego właśnie, kiedy Pan Bóg na nas patrzy, to jeżeli można by tak powiedzieć, to jego serce się raduje, to się nami cieszy. Dlatego, że widzi właśnie tę godność, widzi właśnie to, co w nas jest dobre. I teraz Myślę, że czasami jest tak, że my mamy takie wrażenie, że tę godność żeśmy stracili przez różne nasze błędy, nie? Przez nasze grzechy, zaniedbania. Czasami jest tak, że mamy wrażenie, że na tę godność musimy jakoś zarobić, że musimy ją zyskać. Otóż nic z tych rzeczy. Ty godność masz. Ewentualnie możesz mieć zaburzony z nią kontakt. Na przykład wrażenie, czy utrata poczucia godności, czy utrata no właśnie tego poczucia, to jest właśnie grzech. Znaczy każdy grzech jest jakąś formą utraty poczucia godności. I teraz tak, dla mnie osobiście ta godność jest tożsama z imieniem. I czasami jest tak, że nasza godność jest związana z imieniem, które mamy od chrztu, imieniem, którego używają nasi bliscy, ale czasami jest tak, że ta godność ma inne imię. I teraz mówię, o co chodzi. Kiedy Pan Jezus, kiedy jest po zmartwychwstaniu, Maria Magdalena siedzi przy grobie, płacze, bo ma wrażenie, że Jezusa nie ma, że go zabrali, i widzi ogrodnika, znaczy myśli, że to ogrodnik, ale to był Jezus. I nie jest w stanie go rozpoznać w Jezusie do momentu, kiedy ten Jezus nazywa ją po imieniu. I kiedy on wypowiada to imię, to ona od razu wie, że to jest Bóg, że to jest jej mistrz. Kiedy Jezus powołuje apostołów, to niektórych powołuje po imieniu, a niektórym to imię zmienia. Wydobywa z nich to, co jest ich godnością. I trochę chyba tak też jest z nami. To znaczy, dobrze jest zadać Panu Bogu to pytanie, albo spróbować sobie wyobrazić, jeżeli ja bym stał tam z apostołami pod górą i On powołuje swoich uczniów, to w jaki sposób On by moje imię wypowiedział? Co by było? Co by było moim imieniem? Czy to byłoby to imię, które znam, którego używam, czy też może byłoby to jakieś inne imię, jakiś przymiot, który jest w mojej godności zakorzeniony. Harmonia, piękno, gracja, męstwo, siła, wytrwałość, kreatywność, cokolwiek innego. Coś, co znasz ty i coś, co zna Pan Bóg. Mieć poczucie godności oznacza mieć harmonię i mieć łączność z tym, co jest w tej godności jakoś zakorzenione. Więc pytanie jest takie, i myślę, że dobrze jest z tym pytaniem zostać. Jak brzmi twoje imię wypowiadane przez Pana Boga? A po drugie, na ile ty żyjesz swoją godnością? Na ile pozwalasz, żeby twoja godność opromieniła też innych ludzi? Było blisko.
Nie, no jest dużo ludzi, to tak nie ma jak się rozpędzić, nie?
Szczęść Boże.
Dobra, to teraz nie będzie spanka. Słyszałam, że temat wzbudził duże emocje. Manipulacja. Jak była... Ktoś wie? Słucham? Uczą się, jak robić fałszywe?